Dobra, komentujmy to. Gadajmy o tym. Let's do it! Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy syn człowieczy przyjdzie w swojej chwale, wraz ze wszystkimi aniołami, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały. Wówczas zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po swojej prawej stronie, a kozły po lewej, i powie król do tych po prawej stronie: Zbliżcie się, błogosławieni mojego Ojca. Wejdźcie w, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla Was od początku świata bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić, byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, a przyodzialiście mnie, byłem chory, a zatroszczyliście się o mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wtedy zapytają go sprawiedliwi, Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Cię, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Ciebie jako przybysza i przyjęliśmy Cię, albo że byłeś nagi i przeodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Ciebie chorego lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie, Zapewniam Was, wszystko, co zrobiliście dla jednego z tych najmniejszych moich braci, zrobiliście dla mnie. Następnie powie do tych po lewej stronie: Odejdźcie ode mnie przeklęci w ogień wieczny, który przygotowano diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przeodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie, zatrosz nie zatroszczyliście się o mnie. Wtedy oni zapytają: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym lub spragnionym, przybyszem lub nagim, chorym lub w więzieniu, a nie, usłuży, nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy im odpowie, zapewniam Was, czego nie zrobiliście dla jednego z tych najmniejszych, tego nie zrobiliście dla mnie. I pójdą oni na wieczną mękę, a sprawiedliwi do życia wiecznego. W Ewangelii Mateusza to jest stempel na nauczaniu Jezusa, jeden z ostatnich akcentów tego nauczania. Za chwilę mamy ostatnią zapowiedź: męki, wydarzenia już związane z ostatnią wieczerzą, z męką i ze zmartwychwstaniem. Natomiast wcześniej dzieją się, można powiedzieć, porządki Pana Jezusa w Jerozolimie. Wjechał, oczyścił świątynię, podyskutował, podebatował, mówiąc bardzo oględnie z Faryzeuszami. Można powiedzieć, Rozgościł się w Jerozolimie. Mówią nam komentatorzy, że ten fragment to jest taki, taki poemat, piękna literatura, tak możemy powiedzieć. Sam w sobie ten fragment to jest to jest coś pięknego pod kątem literackim. Natomiast, żeby to było takie oczywiste, że Jezus naprawdę to wygłosił, nie, nie jest to takie oczywiste, tym bardziej, że ten fragment pojawia się tylko i wyłącznie w Ewangelii według Świętego Mateusza. Nigdzie indziej żadnych analogicznych fragmentów nie mamy. No i jest tutaj, Słownictwo typowe dla, dla Ewangelii Mateusza: aniołowie, ojciec mój, sprawiedliwi to są takie określenia, które w tej Ewangelii padają dość często. Greckie słowa. Są tutaj niektóre bardzo ciekawe na przykład tronos. Tutaj mamy syna człowieczego, który zasiądzie na tronie zasiądzie na tronos. To był mebel, oczywiście, w języku greckim ale też władza sądzenia, władza królowania to było miejsce, na którym siadał król miał władzę sądzenia. I tu był już szok, bo Jezus mówi: Wszystko, co uczyniliście mnie, temu temu yy, władcy, temu sędziemu, to uczyniliście tym najmniejszym moim braciom. No nie, no nie, panie Jezu, to się nie łączy. Znowu mówisz coś, co dla nas jest, <grytanie> jejku, no niezrozumiałe, kompletnie. W sensie, tak, słuchaczom to się kompletnie nie kleiło. On znowu nam łamie myślenie. On znowu mówi coś, że my tego nie rozumiemy. Czy to wszystko musi być takie trudne, jak władca i sędzia ma się utożsamić z tymi najmniejszymi? Nie pasujące do siebie rzeczywistości kompletnie. Jezus znowuż łamie to myślenie, zmienia to myślenie. Jest w tej Ewangelii y, fajna symbolika, ciekawa symbolika: strona prawa, strona lewa dobrze to pokazuje prawa lewa dobrze A dobra już wiem już jestem już jestem dobra Ważna jest tutaj symbolika i yy, jest jej tu dużo strona prawa strona lewa moja prawa moja lewa dobrze w Biblii strona prawa oznacza zaszczyt strona lewa oznacza karę oznacza yy, co ona tu jeszcze oznacza odrzucenie odrzucenie i karę oznacza strona lewa w Biblii no i yy, no i kontekst ym, kulturowy ym, ho hodowli zwierząt, bo my tutaj mamy jak pasterz oddziela owce od kozłów. Tak, pasterze wtedy oddzielali owce od kozłów y, wieczorem, bo w ciągu dnia y, oba obie rasy zwierząt, tak chyba możemy powiedzieć, pasły się razem, ale wieczorem y, trzeba było je pooddzielać, bo kozły gorzej znosiły niską temperaturę biedaczki. Ono tak lubią to ciepełko, tak, i źle znoszą zimno. To do piekła, proszę bardzo, tam jest ciepło. Pojawiały się interpretacje. Myślę, że do tej pory moglibyśmy się spotkać z takimi interpretacjami tego fragmentu, że wystarczą dobre czyny, żeby wejść do nieba. Nie, tam. Jezus, Kościół, wiara, to tam. Mniejsza z tym, ważne, żeby być dobrym człowiekiem. Więc już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa w ogóle tak, takie interpretacje tego fragmentu się pojawiały. Także tu mamy taką stałą, myślę, przez całą historię kościoła. I, i zasadniczo to nie jest istotne, że Jezus to mówi do, do chrześcijan, mówi to do swoich uczniów. Nie, nie, to nie jest istotne. Jezus wylicza: e, Byłem głodny, daliście mi jeść, spragniony, daliście mi pić i też wylicza: Byłem chory i odwiedziliście mnie. Tu warto zwrócić uwagę na greckie słowo episkeptomaii. Dźwięczna bardzo, episkeptomaj. To jest słowo, które nie mówi tak naprawdę, y, odwiedziliście mnie, mówi coś o wiele, wiele głębszego. Zatroszczyliście się o mnie, opiekowaliście się mną. Trochę mi się to kojarzy z przypowieścią o miłosiernym Samarytaninie. No ale to tak na marginesie. Jeżeli podobać się to, w jaki sposób podchodzę do Słowa Bożego i jaka jest treść tych filmików, zapraszam Cię do polubienia tego filmu, do zasubskrybowania kanału, do skomentowania. To będzie bardzo cenny feedback dla mnie. Jeżeli uważasz, że moja praca jest tego warta, możesz wesprzeć portal siewca poprzez link, który jest w opisie tego filmu. Dzięki.